Cześć, witam Was w kolejnej części Q&A. Tym razem omówimy sobie, jak dodać zgłoszenie błędu do narzędzia Jira. Zrobimy sobie to na jego nowej wersji, najnowszej. Oczywiście możecie spotkać się w Waszych projektach z zupełnie innym widokiem. To jest oczywiście tylko przykładowy, poglądowy. I co tutaj mamy? To trzy kolumny. Trzy kolumny dla zadań w sprincie, do zrobienia w toku i gotowe. Tym samym, żeby dodać takie zgłoszenie do sprintu, to w tej nowej wersji Jira najczęściej po lewej stronie będzie tutaj taki plusik, za pomocą którego takie zgłoszenie utworzymy. I mamy tutaj listę pól do wypełnienia i od czego w zasadzie zacząć. Oczywiście błąd musi dotyczyć, to zgłoszenie całe musi dotyczyć jakiegoś konkretnego projektu. Mój nazywa się dla przykładu tak. Typ zgłoszenia będzie tu może większa lista albo zupełnie inaczej to będzie się nazywało, może bug, może błąd lub coś innego. My wybieramy błąd w tym przypadku i mamy takie pole jak podsumowanie. W tym momencie może to być nieco mylące, bo podsumowanie zazwyczaj jest na końcu. Generalnie to pole jest przeznaczone na tytuł zgłoszenia i w zależności od języka, czy to będzie angielski, czy polski, też konfiguracji całego projektu, to pole może nazywać się nieco inaczej, aczkolwiek chodzi tylko o jedno, żeby to zgłoszenie miało jakiś tytuł. W tym momencie nazwijmy go na przykład bug, użytkownik nie może się zalogować do aplikacji. Mamy zgłoszenie. Kolejne pole, jakie możemy wypełnić, to załącznik. W tym momencie możemy sobie wybrać z naszego komputera jakiś plik, na przykład wybiorę sobie ten. Możemy dodać film, cokolwiek Was interesuje, może to być jakiś XML, może to być jakiś plik Excela i tym podobne, także tutaj jest pełna gama rozszerzeń do wyboru. No i co najważniejsze, opis. W opisie zamieszczamy tak naprawdę to, o czym sobie mówiliśmy już wcześniej, czyli jak powinno wyglądać prawidłowe zgłoszenie błędu. I no co, po pierwsze możemy dać informacje o danych wejściowych, tak? Czyli dane wejściowe, czyli to będzie po pierwsze na przykład adres URL, na jaki powinniśmy wejść, na przykład google.pl, później username, czyli nazwa użytkownika potrzebna do zalogowania, tu jakiś przykładowy, później password, czyli hasło, też jakieś przykładowe po prostu. I w zasadzie tyle, bo do zalogowania potrzebne, zakładamy, są te trzy rzeczy. Jako drugie, najlepiej podać kroki do reprodukcji tego błędu, czyli jak do tego błędu po prostu dojść. I w tym momencie możemy powiedzieć: odwiedź powyższy adres URL W pole username wpisz powyższy username, przykładowo. To samo z polem hasło i kliknij zaloguj. Te nawiasy ostrokątne najczęściej oznaczają jakiś przycisk, więc możemy sobie taki skrót zastosować. Zamiast pisać kliknij w przycisk, to w ten sposób możemy sobie to skrócić, żeby było wiadomo, o co chodzi. No i co? I teraz chcielibyśmy poznać, jaki jest aktualny wynik takiej akcji, czyli użytkownik nie został zalogowany do aplikacji przy użyciu poprawnych danych do logowania, danych logowania. No i po czwarte chcielibyśmy wskazać, jaki wynik jest oczekiwany, bo być może nasi deweloperzy trafiają do tego zadania przypadkowo i potrzebują wiedzieć, do którego zadania ten błąd będzie przynależał, albo po prostu jaki jest oczekiwany wynik, bo akurat tą częścią aplikacji nigdy się nie zajmowali, albo ktoś jest najwyraźniej nowy w projekcie. Dlatego warto to określić, oczekiwany wynik i użytkownik powinien zostać zalogowany przy użyciu poprawnych danych. Tyle z naszego opisu. To w zupełności wystarczy. Oczywiście możemy tutaj dołożyć jeszcze jakieś logi z serwera, jeżeli mamy dostęp, lub cokolwiek innego, co pomoże deweloperowi ten błąd namierzyć i go naprawić. Także tutaj naprawdę im więcej informacji, tym lepiej, chociaż zawsze można przesadzić i będzie to mało czytelne i chaotyczne, więc jak najwięcej konkretów po prostu. Kolejno możemy podpiąć nasze zgłoszenie do innego. Ja w tym przypadku niestety innych konkretnych nie mam, do którego mógłbym to zrobić, to zgłoszenie podpiąć. Jednak takie pole zazwyczaj jest i warto z niego skorzystać. Wtedy wiadomo, do jakiej części pracy w danym sprincie ten błąd przynależy. Oczywiście możemy przypisać kogoś do tego. Nie mam innych osób w projekcie, więc zrobię to na sobie. Głównie przypisuje się tu osobę, która albo będzie wykonywała to zadanie, albo po prostu project managera, aby przydzielił komuś innemu to zadanie, także w zależności od sytuacji jakby ustalonego procesu w firmie. Możemy dodać też etykiety. Etykiety, które będą wskazywać na jakąś część, powiedzmy, funkcjonalności, której dotyczy ten błąd, albo na przykład wskazać nazwę funkcjonalności, w tym przypadku system logowania.
Jedna, system logowania i będziemy wiedzieli po etykiecie mniej więcej, do czego się to zgłoszenie odnosi. Pole sprint, czyli do którego sprintu tak naprawdę chcemy to zgłoszenie dodać. W tym momencie mamy jeden sprint, więc dodajemy go sobie tutaj. No i osoba zgłaszająca to my, więc najlepiej tego nie ruszać, zrobić to tak, jak tutaj jest domyślnie ustawione i klikamy po prostu utwórz. I tak gotowe zgłoszenie trafiło do kolumny do zrobienia i mamy wszystko, czego potrzebowaliśmy. Jak sobie w to wejdziemy, wszystko ładnie jest podane, sformatowane, więc generalnie to tyle z naszej pracy. I co? Tyle jeśli chodzi o podstawy, jeżeli chodzi o zgłaszanie błędów do Jiry i zapraszam na kolejną część.